So hop in my two-seater, mamacita, let me show you a good time. Put the top down and blast the speakers. And maybe we can enjoy life.
Witaj kochanie w programie Uwalniam się od ran więzi.
Maybe we can enjoy life tonight. And everything will be alright.
Pierwszy wykład będzie dotyczył ogólnie ran i metody pracy z nimi.
Baby, I'll show you paradise. And maybe you could be mine.
Ran emocjonalnych, ran więzi mamy 5. Jest to rana zdrady, rana odrzucenia, porzucenia, upokorzenia i niesprawiedliwości. Kolejno, rany emocjonalnie goją się podobnie jak rany fizyczne. Dlatego teraz przywołaj sobie jakieś skaleczenie, uderzenie, to kiedyś się zraniłeś fizycznie. Cudownie. I pierwszym odruchem takiego skaleczenia czy takiego zranienia się fizycznego jest strach. Strach przed tym, co zobaczę, jaka ta rana duża będzie, czy będzie krew, czy jest głęboka, czy sobie poradzę, czy będę potrzebował pomocy i tam rodzi się pełno strachu. Pięknie. Tak samo jest z raną emocjonalną. A my bardzo często, mimo naszego bólu, trudu i cierpienia, boimy się na nią spojrzeć, taką, jaką ona jest. A tych ran nie mamy jednej, a całe 5. Cudownie. I teraz, jak pozwolimy sobie na nią popatrzeć, bez oceny, takie to mam, bez porównania, bez pretensji, bo ty, bo ty, bo taka sytuacja, bo taki rodzice, bo takie czasy, bo coś tam. To dopiero z tego momentu jesteśmy w stanie ją przetransformować, ją uleczyć, wdrożyć program leczenia. Metodą na to,